Światło i zaczyn. O ile światło w kontekście Kościoła, w kontekście religii, w kontekście Chrystusa, to słowo światło pojawia się bardzo często, o tyle słowo zaczyn, no to już zwraca naszą uwagę, prawda? Nie jest to takie oczywiste. Ksiądz biskup Strickland pisze jednak o tym, że świeccy muszą być zaczynem odnowy Kościoła, tej odnowy, której muszą świeccy dokonać. Co to znaczy być katolikiem i co to znaczy być zaczynem, a więc tym, kto rozpocznie budowę jakby nowego świata, nowego Kościoła zarazem. O tym pisze biskup Strickland tak. Jaka powinna być najbardziej podstawowa reakcja na ten kryzys? Żyjcie swoją wiarą. Szukajcie świętości. Za chwilę przytoczę dalszą część tego cytatu, ale proszę Państwa, żeby Państwo jeszcze chwilę go posłuchali. Wiem bowiem, że Państwo niejednokrotnie słyszeli tego typu słowa i uważają je nierzadko za banał, że uważają je nierzadko za pustosłowie, że oto z ambony słyszeliście, że należy przede wszystkim zacząć od siebie, a jak chcesz naprawić świat, to zacznij od swojego ogródka. Posłuchajcie Państwo jeszcze chwilę, bo muszą Państwo też dowiedzieć się, co jest krokiem dalej po tym, jak już zaczniemy od siebie. Jeśli jesteś mężczyzną, bądź człowiekiem Bożym. Jeśli zajmujesz się czymkolwiek, co nie jest czyste, Synu Boży, wyrzuć to ze swojego życia. Zrób dobry rachunek sumienia, który naprawdę pokaże to, co dzieje się w twoim życiu. Czy nadużywasz daru seksualności? Czy nadużywasz autorytetu i władzy, którą masz w pracy lub w rodzinie? Czy nadużywasz bogactwa i pieniędzy, które posiadasz? Czy to jest twój Bóg? Po prostu spójrz na wszystkie te trzy rzeczy w swoim życiu. Seks, pieniądze, władza. Nadużywanie ich to kluczowe zasady, z którymi każdy z nas walczy w ten czy inny sposób. Przyjrzyj się, jaki te wady mogą mieć na ciebie wpływ. Bądź szczery ze sobą i staraj się postępować lepiej. Kiedy upadniesz, a wszyscy upadamy, idź do spowiedzi, przyjmij Boże miłosierdzie i wróć do pracy z Jego łaską. Kobietom powiedziałbym podobnie. Bądźcie bogobojne, czyste i schludne, oddane prostemu i świętemu życiu w Panu. Odrzućcie pokusę dążenia do władzy, która jest problemem dla niektórych kobiet dzisiaj z powodu niesprawiedliwości, jakiej kobiety doświadczyły w przeszłości. Myślę, że jedną z rzeczy, które są tak wyeksponowane w naszej kulturze, jest naturalna komplementarność mężczyzny i kobiety. Ale przecież o to ostatecznie chodzi w małżeństwie. Małżeństwo oznacza, że mężczyźni wnoszą do związku to, czego kobiety nie mogą wnieść, a kobiety wnoszą to, czego mężczyźni nie wnoszą. Połączenie tego tworzy rodzinę, tworzy możliwość rozwoju dla dzieci.
Tak powstaje domowy Kościół. Mężczyźni i kobiety pracujący razem w miłosnej komplementarności tworzą mikrokosmos tego, a tym powinien być właśnie Kościół. I teraz, drodzy Państwo, decydujący krok. Ja podobne słowa czytałem w książkach, w homiliach biskupów tak zwanego Kościoła Otwartego, do którego biskup Strickland nie należy. On należy do Kościoła katolickiego. Po czym to poznałem? Otóż po tym, że kiedy powiedział te oczywiste prawdy, że powinniśmy zacząć naprawiać świat i Kościół od samych siebie, od swoich dusz, każdego dnia, następny podtytuł rozdziału brzmi: jak stać się znakiem sprzeciwu. Jak stać się znakiem sprzeciwu? Dlaczego ten sprzeciw ma być? To ma być sprzeciw wobec świata, wobec ateistycznego świata, ale wobec kryzysu w Kościele również. Biskup Strickland widzi to doskonale i wie, że nasza świętość nie może być schowana tylko pod korcem. Nie może trwać tylko w naszych domostwach, ale musi być przykładem dla wszystkich. Musimy z nią wyjść i na sztandarach ją prowadzić przez cały świat, zarówno w Kościele, który instytucjonalnie nierzadko bywa wobec nas nieprzyjemny. Coraz częściej tak się zdarza, ale przede wszystkim w świecie, który jakby z samej swojej idei nowoczesnej jest wobec nas nieprzychylny. Biskup Strickland nie boi się zrobić jednego kroku więcej niż wielu biskupów naszych czasów. Mianowicie pokazać, że nie tylko osobista świętość, ale i danie przykładu światu jest tym, co stanowi zaczyn nowych czasów Kościoła, nowej potęgi Kościoła, nowej świętości Kościoła. Światło i zaczyn. Odnowa Kościoła, której muszą dokonać wierni. Jak rozumieć tę odnowę i to, że świeccy muszą jej dokonać? W tej książce biskup Strickland pisze wprost o tym, że potrzeba nam dwóch rzeczy. Prawdy i odwagi. Prawdy to znaczy tego, żeby świeccy nie obawiali się i w Kościele, i w świecie zewnętrznym względem Kościoła mówić o Bogu, mówić prawdy, również tej prawdy, która dzisiaj światu i nie jednemu w Kościele się nie podoba. Tej prawdy nie możemy się bać, bo na niej ufundowany jest Kościół. Tak pisze biskup Strickland, ale dodaje, że za rzadko dzisiaj jesteśmy odważni, jesteśmy mężni i to męstwo, ta mężność jest niezależna od tego, czy jesteśmy mężczyznami, czy kobietami. Mamy być wszyscy, jako katolicy, mężnie głoszącymi wiarę i idącymi w świat z odwagą. To są słowa zupełnie zapomniane dziś przez Kościół. Dlatego tak bardzo cieszę się, że biskup Strickland o tym pisze i że on jako biskup, jako hierarcha i jako konserwatywny katolik mówi o tym, że tą odwagą muszą w pierwszej kolejności wykazywać się wierni. Jest mu łatwo to powiedzieć, ponieważ sam jest biskupem odważnym. Nie sądzę, żeby była to postawa powszechna. Tym bardziej warto przeczytać książkę takiego hierarchy.